Chyba że mnie zaskoczy dzisiaj.
No i przeskoczył tak. Właśnie jakby już dłużej nie umiał, nie?
Świetnie było, Niko.
Jest. Będę miał z komentarzem psa. Z tym komentarzem tak. Nie, nie przeszkadza.
Gdzie byśmy pojechali? Suchodolu na Suchodolu. O, Czech. To nie są wakacje. Razem.
Kichnął, psiknął, ojejku.
To ile się zrobili punktów w końcu?
Nie wiem, bo ja nie widziałam na tego, ale na pewno dużo nam obciął zachodzenie przy nodze, bo naprawdę brzydko chodziła i brzydko chodziła.
Ona ci szczekała, co nie?
I szczekała. No.
Nie ma wyjścia.
Osiem. Źle wstał, wiesz.
Tak?
Tak, tak. Pół.
Ale bardzo ładnie idzie. Tak energicznie, pięknie.
Znaczy on zawsze, oni mają dobry kontakt wzrokowy.
Mm. O, osiem i pół tylko.
Trzy osoby możemy zaprosić. Żona ma jeszcze.
Kurde. Ile było? osiem punktów?
Dziewięć, dziewięć i pół?
I pół. No tak.
Albo dziewięć, dziewięć.
Kurde, bateria mi pada. <laughs> Nagram.
Ale to wyżej go ocenię.
O kurde.
Ojej. Ojej.
Coś tam, wiesz, było.
Ale to było tylko ruszenie przednimi łapkami. O, pięknie, energicznie.
Kobiety mają równouprawnienie jak mężczyźni.
No, ile mu da?
Czasami to nie, ale to
Osiem i pół, no, za te ruszenie łapkami.
Mam lepiej.
Ale bardzo wysokie ma noty.
No, no, wiesz, jak no.
Ale mały, ale mały łysy niekoniecznie jest dużo. No to tak, ale był na seniorem.
Żeby nie puścił. Pięknie. Och, pięknie.
No ja go pomyliłem z tym Słowakiem, ale to był, ale był
Osiem.
Ten nawrót, wiesz, że się patrzył.
Mhm.
Właśnie tak ten patrzę, to włoży wszystko.
Tylko agilitowiec to powinien zaraz, wiesz, <laughs> dobrze skoczyć.
<laughs> Tak. No, tu mu trochę odejmie, bo krzywy siad.
Tak, tak, tak.
Osiem i pół.
No.
O, przed nim. Pięknie. Pięknie zrobił. Pięknie.
To super zrobił, no. Tu powinien dychę dostać, kurde.
No, powinien, powinien. Takim pięknym tempem. No, proszę.
To już mi ciepło jest mu. Czy mam komentarz?
Dwie.
No, to tak nie zrobi, bo ja tego nie umiem, nie?
Para numer osiem. Pies pracujący w dobrym kontakcie z przewodnikiem, fajny, radosny, skoncentrowany, powinien być tylko w niektórych ćwiczeniach troszkę bardziej dokładny. Stosunek do otoczenia, socjalizacja dziesięć punktów, pozostawanie w pozycji waruj. Tutaj pies mało dokładnie, mało poprawnie leżał, przerzucił się potem na bok i ma niechlujny siad przy wykończeniu ćwiczenia. Do straty punktów, chodzenie przy nodze na smyczy. Chodzenie na kontakcie przez cały czas, natomiast minimalnie krzywo się od osi i przed zwrotami, szczególnie w prawo, gubi kontakt. W tył zwrot był troszkę za szeroki. Chodzenie przy nodze bez smyczy było troszeczkę lepsze, był lepszy ten kontakt, natomiast też przed jednym zwrotem troszkę za szeroko i zgubił nam kontakt. Przywołanie, tutaj samo przywołanie ładne w tempie, dokładne, natomiast pozostawanie poz-, pozycji psa, tutaj pies przesunął się troszkę na bok i węszył, za to straty punktów. Aport przedmiotu własnego, o wytrzymanie ładne, podjęcie aportu w porządku, natomiast przegryzanie tego aportu i problem przy oddaniu aportu, to samo pojawia się mocniejsze przegryzanie wtedy, za to straty punktów. Skok przez przeszkodę minimalnie krzywo na podstawie, pies dotknął przeszkody i krzywe wykończenie całego ćwiczenia.
No, pies dotknął przeszkody.
Zmiany pozycji, maksymalność punktów.
Ciekawe.